Witam Was bardzo serdecznie z mroźnej Warszawy. Dzisiaj trzynastego stycznia, a więc targi Evolution. Kiedyś targi rękodzielnictwa, teraz po prostu targi wędkarskie, bo są też duży, duże wędkarskie firmy. Idziemy do środka. Arena Ursynów, nowe miejsce z parkingami dokładnie tak samo jak i poprzednim razem, więc cudem, cudem udało się znaleźć miejsce. Może nie jest ono najszczęśliwsze, ale auto stoi, więc zabieramy bilet, idziemy do środka.
Trasa spoko?
Tak jest.
Wczoraj, wczoraj to jechałem.
Dzień dobry.
Ono leży, ja nie mogę.
Bilecik wymieniony na opaskę, no to wchodzimy i zaczynamy zwiedzanie. Pierwsze namierzone stanowisko to Kojar, Kojar Fishing, a więc Jarek Kozłowski, popularny koziołek, mistrz, jeżeli chodzi o czorsztyn, o e, sandacze, ale także o fantastyczne szczupaki i co ważniejsze, produkuje gumy, które, e, które potrafią otworzyć niejedną wodę, także szczupakową. To są naprawdę dopracowane gumy w najdrobniejszych szczegółach, ale ma też nowość na ten sezon, specjalne swimbaity, które, które mam nadzieję, że pokażę. Więc po prostu e, trzeba mieć je w pudełku i trzeba się nauczyć też nimi łowić. One są bardzo specyficzne, dlatego fajnie, że są takie okazje jak dzisiaj, żeby po prostu z Jarkiem się spotkać, porozmawiać i on wtedy Wam dopiero opowie, jak tak na dobrą sprawę prowadzić te gumy, jak je zbroić, żeby miały jak najwyższą skuteczność. Idziemy do Jareczka. Jarek, przedstaw swoje nowości.
Wojtek nam, Wojtek takich nie ma, on nam pokaże, co łowić.
No to tak, no guma oczywiście jest nowa, to yy, jakby jedno.
Miłego handlowania, powodzenia.
dwadzieścia dwa, sto gramów. To jest, <laughs> to jest yy, na pewno nowość. Lana na trzy kolory, tutaj malowane, ewentualnie tylko płetewki.
Co powiesz, kolego?
No i ten, powiedzmy, swimbajcik, tak się o nim mówi.
Jest to na pewno typowy swimbait, bo e, e, pracuję w takim tym, no ale oprócz tego film tam już e, zresztą, który zrobił furorę e, wiele razy, emitowałem, działa właściwie e, w każdej e, opcji. Twitch, jerk.
Dlaczego te gumy, dlaczego te gumy są takie łowne? Jaki jest sekret tych gum?
Czy ten sek-, czy to jest jakiś sekret i czy one są jakoś nadzwyczajne, nie wiem. Na pewno jest tak, że ja robię przynęty jakby dla siebie, do konkretnego łowienia i yy, yy, czyli tak jak powiedzmy mi te szczupaki biorą, zwykle płytko, gdzieś nad Zielskiem, no i trzeba mieć przynętę, która raz, że w tej yy, opcji zadziała, yy, czyli po prostu nie będzie się kręcić w kółko, będzie pracować bez jakiegoś ekspresu. I taką gumę oczywiście trzeba było sobie zrobić, bo e, niestety zdobyć na rynku jest takich niewiele.
Z gumami jest tak, że na sandacza te gumy muszą pracować trochę inaczej, na szczupaka muszą pracować trochę inaczej, a ty dopracowujesz te gumy, yy, siedzisz nad nimi w swojej <laughs> pracowni naprawdę bardzo długo.
Tak.
I jaką pracę udało ci się uzyskać? Jak one pracują?
Znaczy, mówimy o gumach powiedzmy dużych najpierw, bo od tego zacznijmy. Ta guma duża, no y, tu też trzeba zwrócić uwagę na to, że ich na przykład korpus jest mocno usztywniony. W sytuacji, kiedy wszyscy idą w tam jakieś y, super softy, y, które niby mają tą pracę y, poprawić, moim zdaniem jest wręcz przeciwnie. Czasami guma twardsza pracuje lepiej od miękkiej. Mało tego, ta guma z racji tego, że jest twarda, nie koziołkuje w trakcie lotu. Da się tego po prostu używać. No. Przyjdzie jesień, kiedy wiesz, wieje, chuja, chu, wiesz, huśta ci na łódce, no i nagle się okazuje, że wiesz, rzucasz raz, guma się splątała, rzucasz drugi raz, guma się splątała. No trzeci raz już jest trudny, a jeszcze trzeba dopiero, jeszcze nie rzuciłeś, jeszcze nie zacząłeś łowić. Więc to jest taka pierwszy, pierwsza rzecz. No i potem to, co mówię, no, to są gumy do takiej klasycznej rolki, czyli zwijania jak najwolniejszego. Moim zdaniem działają świetnie w tym, łowią ryby. I żeby nie było, nie tylko szczupaki, bo sandaczy osobiście na to złowiłem też kilka.
Tak.
Jak mówiłem, nie brakuje naszych wędkarskich e, przyjaciół. E, Krzysiek z Edytą są na miejscu, ale dzisiaj nie z wędkami, nie z kołowrotkami, nie z przynętami, ale z
Ciuchami Fishing Madness, której jesteśmy producentem.
bezpośrednim polskim producentem.
Zgadza się dokładnie.
Wszystko z Polski.
Wszystko jest projektowane, robione w Polsce i z polskich materiałów.
No to opowiadaj, co można u Was kupić?
Przede wszystkim naszym głównym produktem są bluzy zawodnicze, czyli tak zwane, tak zwane bluzy zawodnicze, czyli koszulki z długim rękawem. Zabezpieczają, wiadomo, są bardzo popularne, zabezpieczają nam ręce przed po prostu promieniami słonecznymi albo po prostu tak na, również na zimniejsze, e, na zimniejsze, na zimniejsze dni również jak najbardziej.
Dni. A jeżeli się zastanawialiście, a były takie pytania, skąd jest moja bluza trzcina, ryby i grzyby, piękna, dziwię się, że jej nie wystawił tutaj dzisiaj na reklamę.
No to właśnie.
Yy, to właśnie z Fishing, z Fishing Madness.
To właśnie, wszystko można u nas zaprojektować od zera, także robimy od projektu do wykonania. Wszystko to jest na termoaktywnych materiałach, polskich materiałach. Na pewno gdzieś można coś taniej znaleźć, ale my stawiamy na jakość. Tutaj był akurat klient, yy, rozmawiałem tam z innym klientem, był tutaj yy, pan, który mówi, sześć lat ma naszą bluzę, a wygląda jak nowa. Także to samo mówi za siebie.
Nic się z tym nie dzieje, ale bluzy zawodnicze to jest jedno, są grubsze bluzy rozpinane z kapturem, są kominy, czapki.
Zgadza się dokładnie. Kominy, czapki, ręczniczki w stylu takim na przykład. To jest bardzo fajny gadżet, ponieważ to ma wymiary tam chyba trzydzieści na trzydzieści centymetrów. Można sobie do paska to przytroczyć na taki, tak jak tutaj jest, karabinczyk. I mamy fajną rzecz do wycierania naszych rąk, nie wiem, po śluzie rybim przy...
Ja, jak już obłowicie się tymi rybami, jak już wyciągacie pięćdziesiątego pstrąga, to od razu zamiast w spodnie, tak jak robi to każdy pstrągarz, to, to wręczniczek.
To się zgadza.
Fajna też rzecz na Trout Area, to akurat tam się przydaje, bo tam trochę więcej tych rybek.
To się zgadza. No nie tylko po Trout Area i można, mówię, tu mamy akurat taki stricte trzydzieści na trzydzieści, bo to jest taki optymalny, żeby tak nosić, ale można całkowicie sobie inne również u nas zamówić, bo wszystko, mówię, robimy, to nie jest jakiś tam gotowych rzeczy, tylko stricte wszystko robimy pod klienta.
I można sobie imię, i nazwisko, i znaczek klubowy.
Dokładnie, jakieś ksywę, nazwę teamu.
Jedna ważna rzecz, bo mówimy wędkarskie, ale nie tylko wędkarskie ubrania.
Robiliśmy dla biegaczy, robiliśmy dla klubu seniorów, robiliśmy dla y, hodowców owczarków niemieckich, także wszystkie po prostu branże hobbystyczne i nie tylko. Y, Mogą u nas coś zamówić.
Zapraszamy, strona internetowa yy, się wyświetli.
fishing madness kropka p l.
I tam możecie, yy, możecie zaopatrzyć się, bo yy, teraz przed sezonem pewnie będzie znowu dużo pytań, skąd bluza, skąd to, skąd tamto.
Dokładnie. I wykonujemy, przepraszam, jeszcze wykonujemy od jednej sztuki, także nie trzeba zamawiać u nas, nie wiem, od dziesięciu sztuk, stu czy coś takiego.
Yy, no to macie odpowiedź.
Od jednej sztuki i wszystko wykonamy.
Dziękuję bardzo.
Dzięki bardzo.
A teraz, moi drodzy, jedno z najgorętszych miejsc na targach Evolution w tym roku, czyli mrbaits. Zobaczymy, czy jeszcze coś dla nas zostawił, czy wszystko z Knera sprzedał. Słowo się rzekło, jesteśmy u Krzysia z mrbaitsa. Cześć.
Witam.
Eee, chwal się, co dzisiaj masz. Wiem, że były jakieś nowości, są jeszcze, czy już nie zobaczymy?
No i tak nie za bardzo już tych nowości zostało. Ogólnie nie za bardzo towaru już zostało nam. A jest chyba, nie wiem, czy dwunasta?
dwunasta dwadzieścia, to dobrze ci idzie.
O, no tak przed jedenastą już był koniec.
Dobrze, to opowiedziemy o tym, co u Ciebie w ogóle można zobaczyć, bo co prawda ja już pokazywałem mrbaitsa na swoich, na swoich filmach, ale dzisiaj jest okazja to wszystko mieć uporządkowane ładne kolorkami, rodzajami, więc po prostu chwal się, opowiadaj co, na co i dlaczego.
Dobra, więc tak, zaczniemy od lewej strony. To są larwy żylenicy w rozmiarze czterdzieści milimetrów, dwadzieścia pięć milimetrów. Oczywiście to jest kopia natury. Larwa ważki czterdzieści sześć milimetrów i dwadzieścia sześć milimetrów w różnych oczywiście kolorach. Yy, idąc dalej mamy gumki Enemy. Zaczyna się to od trzydziestu pięciu milimetrów, później mamy pięćdziesiąt pięć milimetrów, dziesięć centymetrów i zostały resztki największego rozmiaru trzynaście centymetrów. Wcześniej było tego dużo, dużo więcej tutaj. Mamy też taką imitację na rybku sandacza, to jest pięć centymetrów. W różnych oczywiście tam kolorach, no te co zostały powiedzmy, było też oczywiście tego zdecydowanie więcej. Idą grubo, go-, godzinę za późno.
Czyli się spóźniłem.
Też oczywiście chrabąszcze, które się sprzedały jak zwykle. I tutaj mamy imitację różne pijawek rybich w, w dwóch rozmiarach, tak, czterdzieści pięć milimetrów i osiemdziesiąt milimetrów.
Które przynęty cieszą się największą popularnością yy, oprócz Enemy?
Wszystkie. Każdy, kto przychodzi tutaj, przychodzi po konkretną przynętę. To nie ma tak, niech pan powie to albo tamto, tylko po prostu jest brany dany towar, jakiś, każdy ma swoje tam jakieś kolory, jedni idą ston-, bardziej stonowane, duże, inni bardziej jaskrawe kolory. Z każdą tak przynętą jest tak samo.
To są tak.
Klenie, jazie, pstrągi, okonie, troutarea nawet.
Tak, tak, pstrągi, okonie, większe gumy, tak, większe, większe gumy sandacze, szczupaki, tak.
Sandacze, szczupaki. Miałem fajne szczupaki na y, enemy, dlatego jestem ciekaw, jak będzie to się y, spisywało przy tym największym rozmiarze. Czy ten większy rozmiar sprawił jakieś zmiany w prowadzeniu tej przynęty, w jej pracy?
Bardziej ją czuć na, na wędce, bardziej czuć pracę tej przynęty, bo ona bardzo dobrą pracę ma lusterkującą, plus do tego y, kopytko ładnie pracuje.
Pokaż tego dużego enemy. Ja Wam wytłumaczę, y, co w tej gumie według mnie robi największą robotę. Zobaczcie, korpus nie dość, że pracuje w tej płaszczyźnie, to zobaczcie, jak zamiata ten ogon.
Tutaj jest taka, najlepiej sprawdzić, tak, jest ładnie giętki ogonek.
Zobaczcie sobie. O. I to właśnie sprawia, że szczupaki, ale też sandacze walą w to jak yy, łupie. Yy, skąd ty w ogóle wpadłeś na pomysł takiej przynęty?
Generalnie to się, yy, rozmiar pierwszy, który miał być zrobiony, to był rozmiar pięć i pół centymetra. Miało to być w ogóle na początku kijanką, ale że się zrobił jakiś wysyp kijanek na rynku, jakiś tam różnych kopii, nie kopii ze Stanów, z Chin i tak dalej. Więc tam coś przekombinowaliśmy przy tym modelu, dorobiliśmy kopytko, do, zrobiliśmy taką ala łuskę i tak dalej i wyszło z tego coś takiego.
Spodziewałeś się, że będzie aż tak łowne?
Jak jeżeli miałbym jeszcze raz projektować gumę, to zrobiłbym to jeszcze raz tak samo.
I to jest najlepsza rekomendacja, także wpadajcie, no nie teraz na targi Evolution, ale do Emry Bitesa na social media, no i do Zadziorka, bo tam pełen asortyment.
Tak, tak.
Wpadajcie, zaopatrujcie się, bo jeżeli nawet nie będziecie chcieli łowić dużych szczupaków, dużych sandaczy, to na ultralighta, na te mikruski yy, połowicie, a i jeszcze wzdręgi, wzdręgi, jeszcze do, dodajmy do tego wzdręgi.
Na jeszcze, i jeszcze, tak, na ten najmniejszy
I to mamy już rozmiar typowo, typowo wzdręgowy. Bardzo Ci dziękuję, a Wam polecam i lecimy dalej, bo jeszcze trochę stoisk jest do odwiedzenia.
również dziękuję.
Tak jak powiedziałem, jesteśmy u Dawida, u Dawida, który łowi przepiękne ryby, tyle że nie w Polsce, wiadomo, ale w Irlandii. Siema Dawid.
Witam, siemanko.
E, Opowiedz proszę, gdzie ty łowisz, jakie ryby u ciebie można spotkać, no i przede wszystkim kiedy zapraszasz do siebie na wyprawy?
Do mnie można przylatywać od pierwszego marca aż do ostatniego dnia sierpnia lub do końca dnia, do końca września. To są najlepsze, najlepszy czas na, na łowienie w ogóle Łososiowatych ryb, czyli pstrąg i y, łosoś, bo naj, najczęściej łowię te dwa, te dwa gatunki ryb. To jest wiosna i koniec y, y, sezonu, czyli tak sierpień, przełom sierpnia i września.
Fajny sezon za tobą, ten ubiegły?
Y, tak, super sezon, bardzo dużo ryb powpadało. Y, w zasadzie to najlepszy mój sezon był. Największa moja ryba od, już od lat, pstrąg Ferox na osiemdziesiąt cztery centymetry. Także naprawdę jest co połowić, ale tak jak już wspomniałem wcześniej, najlepsze to jest wiosna, początek sezonu. Niektóre rzeki są dopiero otwarte od siedemnastego marca, tak? Czyli to już zależy. Jeżeli się ktoś nastawia na łowienie wiosną, są duże ryby, może w mniejszej ilości, chociaż te mniejsze też oczywiście się zdarzają, lub końcówka w sezonu, czyli tam gdzieś sierpień, wtedy jest ilościowo spoko, ale może rozmiar taki mniejszy, czyli pięćdziesiąt sześćdziesiąt centymetrów. Ale to są naprawdę bardzo ładne pstrągi z pięknych, z pięknych miejsc, na które zapraszam.
No i musicie mieć świadomość tego, że złowicie tam ryby, których u nas po prostu nie ma. Nie ma takich rozmiarów, nie ma e, tak rybnych e, wód, bo to, e, to nie są tylko pstrągi.
Nie, nie. Łowię też z brzegu na Oceanie Atlantyckim. To są ryby typu rdzawiec, to jest wargacz, może być też makrela, oczywiście to makrela to zazwyczaj sobie jeżdżę tak, żeby sobie ją zabrać i, i nawet zjeść na, na kolację, tak?
I jak Dawid mi powiedział, e, wydepta już ścieżki wzdłuż rzek, <laughs> żeby było wiadomo, gdzie, e, gdzie chodzić. Wpadajcie do, do Dawida między innymi na TikToka, bo tam można obserwować live'y z pięknego łowienia szczupaków, a ja Wam wrzucam na przebitki, jak piękne ryby można u niego trafić. Pochodzone, poodwiedzane, jakie się zakupy zrobione. Dwie bardzo fajne przynęty, które mm, bardzo perspektywicznie wyglądają w, w kontekście zbliżającego się sezonu pstrągowego, więc mam nadzieję, że, <clears throat> że rzeczywiście przełoży się to potem na, na sukces w sezonie. Nowe przynęty, które była okazja podotykać i rzeczywiście przekonałem się, ale póki się nie sprawdzą nad wodą, to jeszcze, <clears throat> jeszcze nie będę ich zdradzał i rekomendował. Plany poczynione. Planem jest między innymi, żeby wybrać się do Irlandii na pstrągi, łososie, może szczupaki. Eee, zobaczymy, zobaczymy. Będę, będę w najbliższych miesiącach, mam nadzieję, te wszystkie plany ziszczał, ale póki co trzeba skupić się na naszych polskich pstrągach. Już za parę dni wyruszam na wodę. No i mam nadzieję, że sezon pstrągowy otworzymy z przytupem. Zrobiło się odrobinę cieplej, więc, więc będzie okazja. A Was zapraszam do tego, żebyście się dzielili w komentarzach tym, czy oczywiście udało się coś na targach Evolution znaleźć dla siebie. Jak oceniacie same targi.
I czy wybieracie się na targi Rybomania, które już w marcu i tam także będę razem z Wami, więc do zobaczenia.